Louise L. Hay. Inspirujące cytaty. Kiedy zaczynamy rozumieć, że myśli, które kierujemy w stronę innych, kształtują naszą rzeczywistość, stajemy się bardziej odpowiedzialni za nasze życie. Przestajemy grać rolę ofiary i zaczynamy pełnić rolę twórcy. Możemy wybrać, jakie myśli będziemy pielęgnować i tym samym zmieniać nasze życie. Miłość do siebie nie oznacza egoizmu ani zarozumialstwa. Miłość do siebie to znaczy pielęgnować siebie tak, jakbyśmy byli najważniejszą osobą na świecie, bo nasze życie jest naszym najważniejszym przedsięwzięciem. Twój umysł jest jak pole, a twoje myśli są jak nasiona. To, co sadzisz w swoim umyśle, zaczyna rosnąć i przyciągać podobne myśli i sytuacje. Dlatego ważne jest, aby pielęgnować pozytywne myśli i afirmacje, aby stworzyć piękniejszą rzeczywistość. Akceptacja siebie jest kluczem do zdrowia psychicznego i fizycznego. Kiedy kochasz i akceptujesz siebie dokładnie takim, jakim jesteś, otwierasz drzwi do uzdrowienia i rozwoju osobistego. Twoje słowa mają ogromną moc. Kiedy mówisz pozytywnie o sobie i innych, tworzysz pozytywną energię, która przyciąga dobre rzeczy do twojego życia. Dbaj o to, co wypowiadasz, bo słowa tworzą rzeczywistość. Najważniejsze jest to, co myślisz o sobie. Twoje przekonania o sobie samej wpływają na to, jakie życie tworzysz. Dlatego warto pracować nad tym, aby myśli były pełne miłości, akceptacji i pozytywności. Każdy nowy dzień jest nową szansą na zmianę. Niezależnie od tego, co wydarzyło się w przeszłości. Możesz zacząć od nowa i kształtować swoją przyszłość z miłością i pozytywnością.